Cześć, nazywam się Agnieszka Pysz i zaraz pokażę Ci, jak przy pomocy plastikowego kubka i piosenki zerwać z domową nudą. Wspólnie z Miejskim Domem Kultury w Bielsku-Białej zapraszam na Kwarantanna Song. A jeśli jesteś ciekaw, jak wykonać taki rytm, w drugiej części filmu pokażę Ci wszystko krok po kroku. Będzie też łatwiejsza wersja. W opisie filmu znajduje się tekst piosenki. Życzę miłej zabawy! Chyba już od 100 dni za wami tęskno mi, nie chcę bujać się. Bóg jeden wie, gdzie w domach kultury tak pusto, zajęcia odwołane. Chciałoby się wrócić, spotkać ulubione panie. Kubek w kubek, dzień do dnia, izolacja trwa. Lewa w górę, prawa w dół, opada na stół. Kubek w kubek, dzień do dnia, izolacja trwa. Lewa w górę, prawa w dół, opada na stół. Do 100 koni mechanicznych chcę Pegazem być. Wystukuję rytm liryczny, nie przestaję śnić. Wrócą dobre chwile, z nimi młodzież w MDK. Maluchy i starszaki, my czekamy tu na was. Kubek w kubek, dzień do dnia, izolacja trwa. Lewa w górę, prawa w dół, opada na stół. Kubek w kubek, dzień do dnia, izolacja trwa. Lewa w górę, prawa w dół, opada na stół. Kubek w kubek, dzień do dnia, izolacja trwa. Lewa w górę, prawa w dół, opada na stół. Kubek w kubek, dzień do dnia, izolacja trwa. Takie nasze na przetrwanie MDK-owskie DNA. Zapraszam do wspólnej nauki rytmów. Najpierw pokażę Ci rytm w zwrotkach. Zaczynamy od lewej ręki, kubek i prawa. Potem o stół, lewa, prawa. Klaśnij, weź prawą ręką kubek i uderz. Następnie uderz jeszcze raz, odbijając. Przełóż kubek do lewej ręki, uderz prawą ręką w stół, kierując ją na skos, a kubkiem uderz o stół, kierując go przed prawą ręką, tak żeby stworzył nam się X. Następnie wróć lewą, przełóż kubek do prawej, uderz prawą ręką w stół, kierując palce na wprost i odłóż kubek. To cała kombinacja, którą powtarzam 4 razy. Zróbmy jeszcze raz powoli. Od lewej kubek, stół.
Klaśnij. Weź, uderz. Jeszcze raz. Odbij. Przełóż do lewej ręki, uderz prawą po skosie. Przełóż kubek. Wróć kubkiem. Złap od drugiej strony. Najpierw ręka w dół, a potem kubek. Teraz wykonam tą kombinację wolno, ale w rytmie. Dla ułatwienia będę Wam śpiewać. Chyba już od 100 dni za Wami tęskno mi, nie chcę bujać się. Bóg jeden wie gdzie. Okej, czas na refren. Jest bardzo prosty. Klaśnij, odłóż, klaśnij, złap kubek prawą ręką, odłóż. Klaśnij, odłóż, klaśnij, złap, odłóż. Klaśnij, odłóż, klaśnij, złap, odłóż. I za czwartym razem będzie mała zmiana. Klaśnij, odłóż, złap kubek, przerzuć do drugiej ręki i odłóż kubek. I teraz tą kombinację wykonajmy w odpowiednim rytmie. Żeby Wam ułatwić, będę śpiewać. I kubek w kubek, dzień do dnia, izolacja trwa. Lewa w górę, prawa w dół, opada na stół. Kubek w kubek, dzień do dnia, izolacja trwa. Lewa w górę, prawa w dół, opada na stół. To uderzanie kubkiem jest to przejście do kolejnej zwrotki. Wykonuję je 5 razy. W łatwiejszej wersji podczas śpiewania zwrotki wystukuj sobie tylko puls utworu, natomiast włącz się do tego rytmu, który pokazuję już w refrenie, bo na pewno sobie poradzisz. Na koniec piosenki również możesz wystukiwać puls utworu. Możesz także dodać uderzanie w ten sposób. Powodzenia! Izolacja trwa, lewa w górę, prawa.
Co tym razem?
<laughs> No bo kubek tak zrobił, o, tak się wymsknął mi.